Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco na moim kanale Zwierciadło Duszy. Teraz lecimy ze strzelczykami. E, czytanie na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziestego roku. Teraz tak, e, przypominam, jest to czytanie ogólne, nie każda informacja będzie z każdym strzelcem rezonowała. E, te osoby, które są zainteresowane czytaniami ogólnymi, zapraszam do, e, do konsultacji. Wszystkie informacje zostaną zawarte pod tym filmikiem. Dobrze, moi drodzy, tak jak mówiłam we wcześniejszych filmikach, to zmieniłam trochę sposób opowiadania, jeżeli chodzi o te karty, o te układy ogólne. Będę robiła to tematycznie, czyli zaczynamy od relacji, potem, potem tą single i potem będzie praca. Wydaje mi się, że dla każdego taki sposób będzie dużo lepszy i dużo przejrzysty, dużo bardziej przejrzysty. Dobra, to lecimy ze związkami. Te osoby, które są w związkach, czują zmęczenie. Tutaj nie dzieje się między Wami dobrze, być może kwarantanna, przebywanie zbyt długo z Waszym partnerem bądź partnerką spowodowało takie ogólne zmęczenie materiału. Tutaj jest tak, że Wy trochę będziecie chcieli się bronić poprzez atak, tak? Czyli tutaj może, może czujecie jakieś naciski ze strony tej drugiej, drugiej strony, tak? Waszego partnera bądź partnerki. I albo to Wy będziecie atakować też tamtą osobę, ale to nie, to tutaj wydaje mi się, że to chodzi o Was, bo to jest czytanie na Was, tak? Czyli tutaj będziecie w jakiś sposób chcieli się bronić przed tymi jakimiś argumentami tej osoby. Ta, was, ta osoba trochę na was, was przytłoczy tymi argumentami, że będziecie mieli tego dość. Tutaj jest również takie zmęczenie, mi się wydaje, też tą właśnie kwarantanną, ale tego no dobra, tutaj jest czytanie dla związków, czyli poprzez tą kwarantannę, przez to zamknięcie musicie więcej czasu spędzać ze sobą i to Wam nie służy. Problemem brak ruchu, brak możliwości poruszania się, podróżowania, co dla strzelców jest bardzo trudne, ponieważ strzelec bardzo lubi no, być gdzieś tam w ruchu, tak? On sobie lubi pojeździć samochodem nawet po, tak jak już <laughs> mówiłam wcześniej, nawet po osiedlu, byleby jeździć, tak? On musi być w ruchu, musi być w podróży, tak? To mu sprawia radość, to mu sprawia wolność. On się czuje wolny, teraz jest zamknięty, jest kwarantanna i, i strzelcy dużo bardziej to odczuwają niż inne znaki. Chociaż no, żadnemu z nas nie jakby udziela się ta kwarantanna negatywnie, to u strzelców to widać um, dużo bardziej. Co jest powodem tego wszystkiego? No właśnie, tutaj jest spowodowane cesarzowa, czyli wasz partner bądź partnerka, no daje wam siwe znaki, daje wam w kość, wy nie możecie, <laughs> no tak, tak, nie wiem, no, zbyt daleko od tego domu się oddalić, żeby odpocząć od tej osoby. Ta karta również może wskazywać na, na teściową bądź na rodzica, tak, waszego albo, albo tej partnera bądź partnerki, czyli takie wtrącanie się osób trzecich, tak to trochę widzę. Czyli dla jednych to będzie partner bądź partnerka, dla nie, a dla niektórych to będzie rodzic jednego z Was, który będzie miał za dużo do powiedzenia i będzie Wam jeszcze jakieś trzy grosze tutaj dorzucał. I, i Wy nie będziecie musieli, dlatego tutaj jest te siedem buław, że tutaj Wy będziecie się musieli bronić przed tymi, jeden atak wasza żona, jeden powiedzmy rodzic, coś tam w pracy nie tak i tutaj jest takie ogólne zmęczenie. I tutaj jest dążenie Wasze w tym miesiącu, karta dziewięć buław, czyli pomimo tej, tej danej takiej bez, beznadziejnej sytuacji, że wy, dobra, nie poddaję się, będzie jakoś dobrze, w końcu ta kwarantanna się skończy, tak to widzę, że Wy jeszcze macie nadzieję na to, że, że będziecie mieli, że, wy, że przejdziecie przez to, że ta kwarantanna już dobiega pomału końca i, i tym się pocieszacie. To, co jest w najbliższej przyszłości, jest tutaj e, taka, mm, takie poczucie e, troszkę, e, jakby to powiedzieć, e, samodzielności. Uciekacie w pracę. Tak, skupiacie się na pracy, na zarabianiu pieniędzy, na, realiza- na realizacji swoich własnych marzeń, ale to jest ucieczka, e, bądź jakieś inne pomysły realizujecie, ale to jest taka ucieczka od tego tutaj związku, nie możecie gdzieś wyjechać, więc uciekacie się w pracę. Najbar- najbardziej prawdopodobne to jest to, że uciekacie się w pracę, albo po prostu macie jakieś zainteresowania, hobby i wy po prostu tutaj uciekacie w to. E, jaka jest najbliższa przyszłość? Jest to dwójka kielichów, albo ktoś przychodzi do Was z zewnątrz. Jest możliwość na stworzenie jakiegoś innego, innej relacji niż z obecnym partnerem bądź partnerką, albo jest możliwość dojścia do porozumienia. To, co przychodzi z zewnątrz, jest tutaj rycerz mieczy, czyli ta osoba może Wam spowodować, ta nowa osoba, przypuśćmy, że to jest nowa osoba, może spowodować chaos w Waszym życiu i takiego stworzyć takie dużo zamieszania i zburzyć taką równowagę jeszcze w tym związku, jeszcze tak dobić to wszystko. Jest możliwość na to, że Wy stworzycie z tą osobą jakiś nowy związek. Jest tu karta głupca, czyli wyzerowania, jakiś początek nowego związku. I Wy tutaj macie nadzieję, że to właśnie niedługo ten związek się skończy, jest taka możliwość i będziecie się spełniać w jakimś nowym związku. Jest taka możliwość, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że to jest Wasz partner bądź partnerka obecna, obecny, to tutaj e, przyjdzie taka, mm, no takie powiem, powiem Wam, że takie ostre cięcie, takie E, taka dosyć gwałtowna kłótnia i, i tutaj może być takie mocne szarpanie się, ale potem przyjdzie równowaga, czyli po tej burzy, po tym, że wy te emocje, które tłumiliście w sobie wewnątrz was, kiedy wy to po prostu um, wyrzucicie z siebie, potem może dojść do równowagi. U niektórych może jeszcze to bardziej zaburzyć, ale wydaje mi się, że pod tym względem ja tutaj widzę, że dojście do równowagi. E, takie właśnie wyżalenie się, wyrzucenie tych negatywnych emocji, które żeście tłumili w sobie, bo ja widzę, że jakby tutaj te strzelce były trochę takie bardziej potulne, tutaj ktoś was atakuje, wy się bronicie, jedynie możecie to, że możecie trochę ostrzej reagować poprzez atak, ale tutaj was dźgają i wy za bardzo nawet nie, nie macie się jak bronić, nawet nie chcecie, no to takie nawet nie macie sił się bronić, bo taka walka z wiatrakami, bo tutaj jeszcze jakaś teściowa, czy tam teść, czy wasza matka, czy ojciec tu się wtrąca i jeszcze wam dokłada, tak, że to wy nie macie racji i, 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 i tak dalej. Także jest możliwość tego, że kiedy te emocje wybuchną, dojdzie do, do równowagi i do wyzerowania, że zaczniecie po prostu od nowa, tak? I, i tutaj będzie też taka harmonia, takie, takie spełnianie się, ale tutaj w tym momencie będzie, jeżeli tu chodzi o osobę, która jest w waszym związku i, i o powrót do równowagi, to tutaj chodzi o skupienie na was samych, tak? Na realizację swoich planów, pomysłów, marzeń, na zarabianie pieniędzy. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi tutaj o, o singli, to single są zmęczone. Są zmęczone tą samotnością, one by chciały kogoś poznać, kogoś mieć. Waszym wyzwaniem jest siedem buław, czyli trochę bronicie się przed tymi negatywnymi myślami, bądź ktoś was... Może być też taka sytuacja, że ktoś z boku, z zewnątrz wam mówi, no znajdź sobie tą kobietę czy tego mężczyznę, bo do końca życia będziesz sam. Też tak może być to takie, taka presja z zewnątrz u niektórych może, może być. I tutaj jest to, że wy nie będziecie chcieli, pomimo tego zmęczenia tego, że jesteście sami, że nawet tracicie nadzieję, że tutaj kogoś znajdziecie, ponieważ tutaj jest taka, jest brak, brak możliwości ruchu, wy lubicie podróżować i nie ma takiej możliwości, żeby wyjść kogoś spotkać na jakąś imprezę. Jest to dosyć mocno ograniczone. Wiadomo, mogę wyjść do parku, ale też dystans musi nas dzielić. Także nie ma takiej możliwości, żeby nawet kogoś na zewnątrz poznać, wychodząc na spacer, czy na imprezę, czy do kawiarni, czy, czy podróżując, czy na przykład macie jakiś kontakt jakiś internetowy, żeby z tą osobą się na żywo spotkać. To jest również przyczyną tego, że była tutaj jakaś prawdopodobnie kobieta, Znaczy może być też mężczyzna, bo tutaj trzeba odwracać tę energię, która była spełnieniem waszych marzeń i tutaj coś się stało, że wy tą osobę straciliście albo nie było szans na stworzenie relacji z tą osobą i tutaj ktoś was naciska, żeby, żebyście znaleźli kogoś nowego, ale wy trochę czujecie jakby, że ta osoba była dla was najważniejsza, ale wy z tą osobą nie jesteście. Albo ją straciliście, albo nigdy nie było szans na to, żebyście z tą osobą byli, ale tutaj jest również dążenie w tym miesiącu, żeby się nie poddawać. Być może zdacie sobie sprawę, że faktycznie z tą osobą nic nie wyjdzie, bo nie było takiej, nie było wam to pisane i będziecie chcieli kogoś nowego e, znaleźć i to będą takie wasze marzenia, do których wy będziecie e, dążyli i jest możliwość realizowania tych marzeń. Też tak jest. I tutaj przychodzi z zewnątrz do was jakaś osoba. Zobaczcie, dwójka kielichów, jest możliwość na stworzenie tego związku. I to może się zadziać gwałtownie. To może spaść na was jak grom z jasnego nieba. Wy się w ogóle tego nie będziecie spodziewali i ta osoba wywróci wasz świat do góry nogami. Z jednej strony przyniesie równowagę tego, bo tutaj takie zmęczenie i beznadzieja, a z drugiej strony wzburzy to po prostu ten wasz świat do góry nogami, tak? Ktoś się, się pojawił niespodziewanie tutaj. Takie coś mi się pokazuje. I karta głupca, czyli rozpoczęcie czegoś nowego, nowego związku, tak? No fajne czytanie, pomimo to tutaj, tak mówię, takiej beznadziei, poczucia beznadziei, tego, że jakąś miłość tam ktoś tam utracił, jest szansa na, na poznanie kogoś, ale tutaj też przez to pewno, że wy tutaj nie tracicie gdzieś tam nadziei, tak? Tutaj jest również król kielichów, czyli ta osoba może być taka ciepła, to, to wy, wy również musicie być tacy ciepli, tak? Romantyczni, uczuciowi. I tutaj ta karta rady właśnie mówi o tym, żeby być takim przyjacielem, mieć takie stosunki przyjacielskie z tą osobą, która do Was może przyjść. I też tutaj mówi ta karta również, żebyście uważali na nałogi. To jest karta, która mówi też o, o sięganiu na przykład po, po kieliszek piwa, czy po butelkę piwa, piwa zbyt często i to może doprowadzić Was do, do utraty tego, co, co jest tutaj możliwe, co do Was przychodzi, czyli ten partner, partnerka potencjalny, tak? Być może Wy tutaj często sięgacie po, po alkohol ze względu na to, na to poczucie beznadziei, że Wy tutaj już nie macie szans. Z jednej strony gdzieś tam ta szansa jest w głowie, a tak naprawdę gdzieś to z tyłu w głowie jest, ale jakby na tym, na tym przodzie tych myśli to jednak tych szans nie ma. Także tutaj taka rada, żeby nie za bardzo um, wchodzić w ten, w ten alkoholizm, znaczy no nie mówmy o alkoholizm, bo to już to skrajności, ale żeby zbyt często nie sięgać po ten alkohol, bo to może być powodem jakichś konfliktów i, i na przykład to, że Wy tą potencjalną osobę możecie stracić. I również chodzi o to, żeby być przyjacielskim, żeby być romantycznym, żeby być ciepłym, żeby wspierać tą osobę, żeby budować coś na silnych fundamentach, a nie na jakichś kruchych, tak? Żeby jeżeli po prostu wejdziecie w jakiś tam związek, to żeby wejść pełną parą i budować to e, tylko i wyłącznie mocne fundamenty, aby to było trwałe. Teraz te osoby, które szukają odpowiedzi, jeśli chodzi o sferę pracy zawodową, to tutaj jest zmęczenie. Jest zmęczenie, ewidentne przytłoczenie pracą albo braku tej pracy. I tutaj jest tak, że wy trochę będziecie, może za dużo macie, może część z Was pracuje w domu i czuje się przytłoczona tą pracą i trochę będziecie się bronili nawet, żeby tej pracy dostawać trochę mniej. Albo jest tak, że Wy macie taką nudę i Wy byście chcieli uciec w tą pracę, ale po prostu tej pracy nie ma. I tutaj będziecie musieli coś wymyślić, żeby te myśli Was nie dobijały. Wydaje mi się, że jak strzelcy nie pracują, to mają jakieś takie dziwne myśli i, i one muszą mieć cel, bo jak nie mają tego celu, to, to wy jesteście tacy bezpłciowi, nie wiem, nie czujecie się wartościowi, spełnieni. Takie coś mi się tutaj pokazuje. I tutaj cesarzowa też również mówi o tym, że tutaj jest jakby bogactwo na każdym, w każdym aspekcie, więc tutaj, tak jak mówię, ten brak poczucia, brak tej pracy powoduje to, że wy po prostu tak usychacie jak taka roślinka i, i nie macie jakichś celów, nie możecie wyjechać, to też takie, takie jest, co was jeszcze bardziej dołuje. Te osoby, które, które mają tą pracę, to yy, może być też tak właśnie, że zbyt dużo obowiązków, na przykład za zbyt małą opłatą. Też tak może być. Yy, I wydaje mi się, że większość strzelców pracuje w domu, bo tu jest brak możliwości ruchu. No ale też również może być tak, że te osoby po prostu nie pracują i, i jest stagnacja, jest zamknięcie w domu i, i po prostu musicie szukać czegoś innego, żeby, żeby się sobą zająć, żeby, żeby nie być w tych takich myślach beznadziejnych. E, wiadomo, nie poddajemy się, szukamy albo nowej pracy, albo szukamy rozwiązań na to, żeby trochę, nie wiem, powiedzieć pracodawcy, że trochę za dużo nam e, mam na głowie, że potrzebuję, e, że ja to zrobię, ale w swoim tempie, że potrzebuję jakby mniej tej pracy do wykonania w tym czasie, także za dużo jest tego wszystkiego na mnie. Ale ogólnie widzę, że będziecie się spełniać, będziecie się realizować. Te osoby, które nie mają pracy, to, tą osoby, to, to, to znajdą tą pracę. Na pewno tutaj jest dziewięć, dziewięć denarów. Wy tą całą energię poświęcicie na tą pracę, na zarabianie, na spełnianie swoich marzeń. Także wy jesteście dobrymi pracownikami, bo pomimo tego, że tutaj, dlatego macie tutaj za dużo tej pracy, ponieważ wasz pracodawca, wydaje mi się, że bardzo polega na was. Więc wydaje mi się, że jakbyście tam powiedzieli, że, że potrzebujecie więcej czasu albo że dla Was to jest za dużo, to, to nie wydaje mi się, żeby to było coś złego. I teraz tak, mogą być nowe kontrakty, nowa współpraca, jeśli chodzi o oferty pracy, albo właśnie o dogadanie się, tak, jeżeli tutaj tej pracy było za dużo. To, co przychodzi z zewnątrz, być może właśnie praca niespodziewanie do Was przyjdzie. Nie spodziewaliście się i dojdzie do tej równowagi, do tej płynności finansowej um, i, i do, do, do realizowania siebie, tak? Tak jakby strzelce musiały się realizować w pracy, bo wtedy mają cel i czują się wartościowe. Tak, takie coś mi się tutaj e, ukazuje. I jest tutaj start, rozpoczęcie czegoś od nowa. Mm, także no, no to tak jak mówię, to jest e, czytanie ogólne, tutaj staram się znaleźć wszystkie warianty. E, Król kielichów. E, wydaje mi się, że większość strzelców ma, ma bardzo dobre stosunki z pracodawcą. E, tak mi się wydaje, ale jest możliwość też utraty pracy. I tutaj ta karta mówi też o utracie pracy. Gwałtownym. Czyli na przykład pracodawca może nie uciągnąć tego biznesu po powrocie z kwarantanny. Albo nawet nie otworzy, zanim e, e, będzie możliwość otworzenia tego biznesu ponownie, to po prostu e, nie, nie, nie podoła temu. I wy znajdziecie nową pracę. Też tak może być. Moje drogie strzelce, takie, takie czytanie dla Was. Mam nadzieję, że jesteście zadowolone, że zostaniecie ze mną na tym kanale, że będziecie z chęcią słuchali dalszych moich filmików. Proszę lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Piszcie proszę w komentarzach, czy z Wami to rezonowało. Jest to dla mnie bardzo ważne. No i do, do, do usłyszenia następnym razem. Buźka, papa. Pa.